Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Miedź Legnica Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Spotkanie zakończyło się wynikiem 1-4. Jako uzupełnienie dodam, że mecz z trybun obserwowało 3814 kibiców. W pierwszej części konferencji naszym gościem jest szkoleniowiec Bruk-Bet Termaliki, pan Marcin Brosz.
Dzień dobry.
Panie trenerze, gratuluję zwycięstwa i proszę o komentarz.
No, tu się zawsze bardzo ciężko gra, proszę mi wierzyć, tu Miedź gra o wysokie cele, tym bardziej cieszy i prowadzenie gry, ilość bramek i sytuacje jeszcze, jakie mieliśmy od pierwszej do ostatniej minuty, tak jak Pan powiedział. Na pewno ta pierwsza połowa była bardzo ciekawa i bardzo interesująca, ale i też w drugiej nie wykorzystaliśmy parę sytuacji, które by może zmieniły całkowicie jeszcze obraz tego spotkania. To jest jak gdyby pierwsza część w tej batalii o Ekstraklasę, którą toczyliśmy. My się cieszymy, że awansowaliśmy. Jest to ogromne dla nas wszystkich radość i jak gdyby to też przyćmiewa cały ten obraz tego meczu, bo cieszymy się, że po 3 latach wracamy do najwyższej klasy rozgrywkowej i dzisiejsze spotkanie, jak również spotkanie niedzielne z Kotwicą Kołobrzeg, to jest takie podsumowanie całego sezonu i dla nas, i dla zawodników, i dla wszystkich i to jest wielkie święto dla naszej miejscowości. Pokazujemy, że się da, że można, że potrafimy i ogromnie się z tego wszyscy cieszymy. Dziękuję bardzo.
Czy mają Państwo pytania? Karol Bugajski, Przegląd Sportowy, proszę.
Dzień dobry, panie Karolu.
Dobry wieczór, panie trenerze. Gratuluję tego zwycięstwa, awansu oczywiście, tak jak pan wspomniał. Zapytam o przebieg tego spotkania w odniesieniu też do tego, co się wydarzyło z Arką Gdynia po zapewnieniu sobie awansu. Ona przegrała w Płocku, ona zagrała słabszy mecz na pewno niż wy dzisiaj. Pan też używał tego w takich celach motywacyjnych, żeby pokazać się jako ten lepszy z tych beniaminków in spe.
Nie. Nie, pracujemy tak, jak pracowaliśmy w tygodniu, przygotowywaliśmy się właśnie tak, jak dzisiaj się zaprezentowaliśmy, nie robiliśmy żadnych zmian, tak się przygotowywaliśmy do tego spotkania. Dla nas było ważne, żeby mieć piłkę, tak naprawdę, żeby mieć ją, jeżeli nie potrafimy się przebić bezpośrednio do przodu, to przegrywać na drugą stronę, stwarzać sytuację. Wiedzieliśmy, że ta metoda powinna nam przynieść to, co oczekujemy, sytuację, tak? Przepiękne bramki, bo tak trzeba powiedzieć, że naprawdę to sama sytuacja, ale finalizacja były fantastyczne i co jedna to ładniejsza. I dla nas to jest radość, tak? Ten plan taki dla nas najważniejszy, każdy kolejny mecz to dla nas jest święto, to jest coś, na co czekamy, przygotowujemy się Cały tydzień po to właśnie, żeby rozgrywać takie mecze. Nie zawsze one wychodzą, wiadomo, jest przeciwnik, który również się przygotowuje, ale dzisiaj na tle bardzo silnego zespołu, bo też w głowach mieliśmy spotkanie, które rozgrywaliśmy z Miedzią na swoim terenie, gdzie tak naprawdę Artem strzelił bramkę w 95 minucie i różnie się mogło to spotkanie potoczyć. Więc bardzo tutaj przygotowywaliśmy się szczegółowo do tego spotkania, żeby rozegrać je jak potrafimy najlepiej.
To zapytam jeszcze o Kamila Zapolnika. Pan wspomniał o tych pięknych bramkach. To chyba taka najbardziej zapadająca w pamięć. Kolejna. Jak on to robi? Czy on to, nie wiem, trenuje? Bo wiem, że te pytania się powtarzają, ale te jego bramki się powtarzają.
Kamil jest, tą rundę ma niesamowitą.
To jest niesamowite.
Widzicie, pierwszy kontakt, podbicie piłki, przewrotka, coś niesamowitego i to żeby awansować, trzeba mieć takich zawodników i jesteśmy zespołem, ale jednak na tle zespołu muszą być ci zawodnicy, którzy właśnie w takich momentach dają sygnał i Kamil strzela najważniejsze bramki. To nie jest tak, bo dzisiaj ta pierwsza była otwierająca, tak, bardzo ważna. Jakbyśmy się cofnęli, no naprawdę Kamil jest świadomy, po co do nas przychodził jako ten zawodnik, który ma być tą lokomotywą i na boisku, i poza, i on stara się to robić. Nie chcę tutaj mu jak gdyby jakieś laurki, ale naprawdę, naprawdę tak jest i mając takiego zawodnika w szatni, ale i również Maciek Ambrosiewicz, który naprawdę poszedł, zrobił krok 7-milowy, nie mały Hilu, no widzicie, no ten zespół się rozwinął, no ogromnie się cieszę. Ja przed chwilą miałem wywiad w telewizji, też to mogę powtórzyć. Myśmy w tamtym roku po meczu z Resovią jedną nogą byli w drugiej lidze i my mamy tego świadomość, my to mamy w pamięci wszyscy, tak? I tak naprawdę większość tych chłopaków, którzy w tamtym roku do samego końca walczyliśmy, żeby utrzymać pierwszą ligę w Bruk-Becie, dzisiaj cieszy się z tego, że awansowaliśmy na dwie kolejki przed do Ekstraklasy. Jest to naprawdę, proszę mi wierzyć, od środka niesamowite wydarzenie dla nas wszystkich. My to doceniamy, szanujemy. Ale tak, Kamil na pewno jest tym zawodnikiem, który podąża przed zespołem i nas ciągnie do przodu.
W drugiej części konferencji naszym gościem jest szkoleniowiec Miedzi, pan Wojciech Łobodziński. Panie trenerze, proszę o komentarz pomeczowy.
Dobry wieczór. No, smutny wieczór dla nas, wynik niestety fatalny. No ale tak jak mówiłem przed meczem, oczywiście on się źle potoczył. Był tylko taki krótki moment przy 2-1, że mieliśmy 3 stuprocentowe sytuacje, gdzie mogliśmy ten mecz odwrócić i tak naprawdę było blisko bardzo tego. Przeciwnik do bólu skuteczny i to nas bardzo wybiło z rytmu dzisiaj.
Też takim składem na pewno nie wyjdziemy na mecz barażowy i to było z premedytacją robione. Ja wiem, że wynik idzie w świat, ale zrobimy wszystko, żeby to wyglądało inaczej na baraże, bo i Kowa dzisiaj był odpuszczony specjalnie, i Anton z Heidim w przerwie i tych rotacji i Grudnia próbujemy doprowadzić, także tych rotacji trochę było, ale mimo wszystko nie można w ten sposób przegrać meczu. No mam nadzieję, że nam to odda. To cierpienie dzisiejsze, mam nadzieję, że nam to odda w barażach, bo bardzo na to liczę. Oczywiście mentalnie musimy się podnieść, to jest najważniejsze teraz. Ale liczę, że no też Julek się wykartkował, to też dla nas jest ok na mecz barażowy. Ale tak jak mówię, wszystkie ręce na pokład, mamy teraz ten czas na to, żeby się do baraży przygotować, ale nie odpuszczając już meczu w Płocku, bo on będzie kolejnym etapem tych przygotowań. Dziękuję.
Filip Macuda, sport.pl, proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Ja zapytam jednak o te tracone gole jeszcze, bo tak jak pan powiedział, dzisiaj eksperymentalny skład, ale jednak dwa mecze ostatnie i 7 goli straconych. Nie martwi to pana, że z taką no jednak łatwością te gole ostatnio tracicie, zwłaszcza że no zaraz zbliżają się baraże i tam jest już ten margines błędu ograniczony tak naprawdę do zera, no bo tracisz i możesz nie mieć już okazji odrobić.
No to jest problem. Tu kuriozalne te bramki dzisiaj traciliśmy, to fakt i tak naprawdę przeciwnik niewiele musiał zrobić, żeby je zdobyć. Mam pomysł, jeżeli chodzi o zestawienie linii obrony, to przede wszystkim to, że on, tak jak mówię, on będzie inny, ale to nie tylko linia obrony, więc na pewno tych zmian na baraże będzie sporo i liczymy, że ten skład będzie po prostu optymalny, taki ten szkielet, który wróci do tych podstaw, do meczu między innymi, które graliśmy niezłe w obronie, więc tu liczę na to, że się zregenerujemy i wyleczymy przede wszystkim z tych urazów, bo i Kowa, i Grudzień, i Anton zmęczony też był, więc liczyliśmy się z tym, że może by ich nie być w dzisiejszym meczu.
Karol Bugajski, Przegląd Sportowy, proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Pan mówi o tym planie na baraże, o tym, że ktoś się wykartkował, to dobrze, ktoś odpoczął i tak dalej. Pan jest pewien, że przed tymi barażami wszystko jest pod kontrolą?
Ja nie powiedziałem, że jest pod kontrolą. Nie powiedziałem tego, że jest pod kontrolą, bo przegraliśmy drugi mecz z rzędu i straciliśmy dużo bramek. Nie jest. Mówię tylko, jaki był plan przed meczem. Nie liczyłem się z tym, że zagramy po prostu dobry mecz, bo ten plan na ten mecz był taki, jak był przy wyniku 2-1. Tak mieliśmy grać, tak mieliśmy grać konsekwentnie, tak mieliśmy atakować i to był ten plan. Ale niestety, jeżeli się traci w ten sposób bramki, to można między bajki sobie włożyć te założenia sprzed meczu i trzeba reagować na to, co się dzieje w trakcie meczu. No mam nadzieję, że Że to będzie dla nas ogromna nauczka, ale biorę to pod uwagę i nie powiem, że mnie to nie martwi, no bo <laughs> wydaje, staram się być rozsądnym człowiekiem i nie opowiadać bajek Wam tutaj.
Mhm. To zapytam jeszcze, jak pan widzi ten zespół pod względem mentalnym? Bo oczywiście to są mecze, które nie mają większego znaczenia dla układu tabeli, natomiast to też zostaje w głowie, że przegrywacie mecz po meczu na tym etapie.
Znaczenie mentalne jest w tej chwili najważniejsze. Ten mental jest najważniejszy i to jest, tak jak mówię, to jest moja rola teraz, żeby zespół pozbierać. Długo rozmawiałem z chłopakami w szatni, też dużo rozmawialiśmy w tym tygodniu na ten temat. No ale tak jak mówię, no, sposób tracenia bramek dzisiaj był, no, oprócz tego, że były one piękne, to nie do zaakceptowania. Więc moją rolą jest to, żeby pozbierać ten zespół i postaram się to zrobić.
No, dziękuję.
Radosław Radczak, Słowo Sportowe, proszę.
To jeszcze pytanko o ostatnie też dwa mecze, no bo szkoda ich bardzo z perspektywy tego, że ucieka coraz bardziej szansa granie pierwszego meczu barażowego u siebie przede wszystkim, bo teraz już praktycznie od was nie wszystko zależy w tym momencie. I czy właśnie zgodzisz się z tym, że szkoda tych dwóch meczów przede wszystkim ze względu na ten prawdopodobny brak półfinału u siebie?
O to się najbardziej martwiłem i oczywiście to był największy problem przed tymi ostatnimi kolejkami. Ale teraz cóż, no, to już jest historia, więc ja naprawdę postaram się zrobić wszystko, żeby przygotować zespół do meczów barażowych. Liczę się też z tym, że mecz w Płocku, inaczej, chciałbym, żeby mecz w Płocku był taką już podstawą pod mecz barażowy i bardzo na to liczę, bo być może dla tabeli on nie będzie miał znaczenia, ale dla tego mentalu, o którym mówimy, jest i chciałbym, żebyśmy byli przygotowani już stuprocentowo.